Cześć! Dzisiaj przedstawię Wam ulubieńców listopada i myślę, że pójdzie nam dosyć szybko i gładko, dlatego że produktów tutaj nie za wiele uzbierałam. I oczywiście pewnie zwracacie uwagę na czerwień na moich ustach i powiem Wam tak, zaszalałam, bo jedna osoba bardzo mnie prosiła, żebym spróbowała nałożyć coś takiego bardziej zdecydowanego na usta i zrobiłam to. Normalnie tego nie robię, ale no stwierdziłam, że w sumie czemu nie. Więc mam nadzieję, że tym razem ten kolor będzie widoczny, bo w poprzednim moim filmie z haulem z Rossmanna i Super-Pharmu, no jakby nie za bardzo ten kolor był taki, jaki faktycznie ja widziałam u siebie, więc teraz mam nadzieję, że ten kolor będzie widoczny, bo, <laughs> no bo teraz jest już naprawdę mega intensywny. Więc bardzo proszę, e, wszelkie jakieś tam negatywne komentarze czy, czy coś tego typu e, udam, że ich nie widzę, bo generalnie no, mam świadomość tego, że nie wygląda to jakoś tam mega, mega. E, no ale okej, przejdźmy do rzeczy. Jeśli chodzi o ulubieńców listopada, na pewno tutaj słyszycie odgłos tego, o czym będę za chwilkę mówiła. Pierwszym produktem jest odżywka z Eveline. Ja o tej odżywce mówiłam już wcześniej w moim jakimś tam jednym z hauli kosmetycznych. I ta odżywka, powiem Wam, tak jak na początku mi się spodobała i fajny był efekt działania, no wiadomo, od razu nie, nie poznałam, tak ja jestem po prostu w niej zakochana. Stopień zużycia jest tutaj dotąd, bo tego pewnie też nie zobaczycie na zbliżeniach. I ja tutaj kompletnie nie wiedziałam o tym, że to jest taki kontrowersyjny produkt, że może nam też wyrządzić jakąś tam krzywdę, więc ja kompletnie w ogóle nie uważałam na, na stosowanie tego produktu, co w moim przypadku nie przyniosło mi żadnych jakichś negatywnych, na całe szczęście, efektów. W związku z tym ja używałam to tak, jak producent zalecił, to było bodajże pięć lub osiem dni z rzędu, czy coś tego typu, z rzędu używanie tej jednej warstwy, po kilku dniach trzeba było to zmyć, potem rozpocząć od początku to samo. I ja robiłam tą kurację, którą tutaj proponował producent i robiłam ją trzy razy z rzędu, słuchajcie. Ja miałam takie paznokcie po prostu zniszczone. Ja miałam taki problem, że mi się strasznie paznokcie rozdwajały i po prostu mogłam płatami zrywać te, te moje paznokcie i cokolwiek bym nie robiła, czy ja bym je często, ja ich często bym nie obcinała, czy bym nie piłowała jakimiś tam odpowiednimi pilniczkami w jedną stronę i tak dalej. Cokolwiek bym nie zrobiła, autentycznie mi po prostu to, to cały czas wracało. Miałam jakiś tam, no podejrzewam, problem e, już taki głębszy, więc no nic mi, nic mi tutaj nie udało się e, poradzić z tym. I e, odkryłam właśnie tą odżywkę zupełnie przypadkowo i powiem Wam tak, ja jestem po prostu w niebo wzięta, to jest fenomenalny produkt. E, oczywiście mam teraz już świadomość e, tego, że formaldehyd, który znajduje się w jej, w jej składzie, który tak właśnie tutaj wszystkich e, no, bulwersuje tak naprawdę, może wyrządzić szkody. Ja zamieszczę Wam na dole link do kanału i do filmiku dziewczyny Wena, kanał Wena, tak to się nazywa. Ona świetnie opowiada o tym, co formaldehyd właśnie w tym produkcie, czy w ogóle w jakichkolwiek innych może zrobić. Więc dobrze jest się zapoznać w ogóle z, z tym filmikiem i, i wtedy zastanowić się, czy chcemy sięgnąć. Ja, tak jak mówię, nie, nie spotkałam się tutaj z żadnym negatywnym skutkiem, na całe szczęście, a w tej chwili używam tego produktu pod lakier, bo ja też nigdy nie używałam, e, przyznam się szczerze, nie używałam wcześniej żadnych tam e, baz pod lakier i też przez to trochę mi tam płytka zżółkła, w związku z tym e, no w tej chwili używam ją jako tam bazę, już nie jako odżywkę i mam naprawdę tak mocne paznokcie, słuchajcie, że ja jestem, jestem naprawdę pod wielkim, wielkim wrażeniem i uwielbiam tą odżywkę, daję jej, nie wiem, jaką najwyższą ocenę z możliwych, jakie są. No i drugim produktem, który kupiłam jeszcze mm, tak naprawdę niedawno, bo to było... Telefon mi dzwoni, ale poczekam. Kupiłam chyba około tydzień temu i powiem Wam, że w sumie zastanawiałam się, czy go użyć tutaj jako ulubieńca, natomiast stwierdziłam, że no zrobił tak wielką rewolucję w moim pedikurze i manikurze, że tak naprawdę no muszę o nim powiedzieć, bo to jest coś, coś naprawdę bardzo, bardzo fajnego. To jest, to jest Top Coat z Sally Hansen Insta Dri, tak to się nazywa. Tak, tak to się chyba czyta. Mogą mi się trochę ręce trzęść, bo jest strasznie zimno. E, nie wiem, moje kaloryfery coś nie domagają, no ale okej. Więc ta odżywka, ta, ten top coat z Sally właśnie Hansen ja kupiłam jeszcze na promocji tej właśnie w Rossmannie minus czterdzieści procent i zapłaciłam na przecenie za, za ten produkt około czternaście złotych. Ja nigdy nie miałam wcześniej top coatów i nie wiedziałam w ogóle, o co ten cały szum. E, oczywiście znam e, produkty ze słyszenia, Seche Vite i, e, i Essie, Good to Go bodajże, tak słyszałam, że są to świetne produkty. I kiedyś tak nosiłam się z zamiarem, żeby sobie ten produkt nabyć, ale no jakoś tak nigdy nie odczuwałam tak wielkiej jakiejś tam potrzeby. W związku z tym nigdy jej nie kupowałam i tak naprawdę okazało się, że kupiłam zachęcona promocją ten produkt i to jest to, co się stało, to jest po prostu wielki, wielki dla mnie szok, pozytywny szok oczywiście, ponieważ ym, w filmie właśnie w, w zakupach rossmanowskich ja mówiłam o tym, że Rimmel Salon Pro u mnie tak średnio się spisał i w sumie ja nie mówię, że ten produkt jest zły, ale no naprawdę bardzo długo mi wysychał i tak się śmiałam z niego, zniechęciłam się, w przyszłości coś tam kupię z Rimmel, ale jak na razie jakoś tak nie jestem nastawiona super pozytywnie. No i na tą właśnie warstwę taką skancerowaną, brzydko mówiąc, Rimmel, położyłam ten top coat, właściwie dzień albo dwa dni po tym. I powiem Wam, że absolutnie w ogóle stał się cud, ponieważ Ten, ten produkt zmienił w ogóle cały wygląd tego lakieru, tego, który był naprawdę brzydki, bo tego nie było widać na kamerze, ale naprawdę ten kolor, no może nie kolor, ale po prostu taki ostateczny wygląd tego lakieru, no był bardzo nieładny, odbite było wszystko i tak dalej. A on po prostu wygładził to wszystko i yy, te całe paznokcie i spowodował, że ten produkt yy, spowodował, że lakier wyglądał naprawdę pięknie, taką dał taflę yy, piękną, błyszczącą. I teraz w ogóle ja po prostu nie wiem, jak ja mogłam wcześniej bez tego produktu y, się obyć, bo naprawdę przyspiesza mi wysychanie lakieru, przedłuża mi trwałość, no i przepięknie wygląda, jakby to były paznokcie żelowe czy hybrydowe i już nawet nie jedna osoba mi powiedziała, że przepięknie wygląda lakier. Ja mam wrażenie, pokuszę się o stwierdzenie, że nawet y, jakiś badziewiasty lakier wyglądałby z tym top coatem po prostu fantastycznie, więc ochy i achy naprawdę uważam zasłużone. Jak najbardziej polecam Wam wszystkim, to jest, powtórzę, Sally Hansen Insta Dri, normalnie kosztuje około dwadzieścia pięć złotych, więc też nie ma chyba jakiejś wielkiej, uważam, tragedii, bo myślę, że każdemu może tutaj pomóc. Okej, to były najważniejsze w sumie moi, moje produkty, więc musiałam o nich tak dużo powiedzieć, ale już szybko zabieram się do kolejnych. I tak, z makijażu będą to trzy produkty. Pierwszym z, nim je, z nich jest e, kredka do oczu, do oczu czarna z Clinique. Ja ją kupiłam i też była w jakimś tam filmie właśnie w holu kosmetycznym. Uważam, że jest po prostu absolutnie świetna. To jest taka kredka, no zupełnie tradycyjna, czarna, niewykręcana, nie ta, z takiego ołówkowego materiału, tylko taka lekko plastikowa, ale świetnie w ogóle wygląda na oczach, łatwo się nią y, maluje kreski, no w zależności oczywiście jak jest wytemperowana, ale łatwo się y, tutaj robi te kreski, nie odbija się, jest bardzo trwała i jakoś tak mam wrażenie, że jak teraz jej stosuję, to po prostu ładniej te oczy moje wyglądają, także y, to jest kredka z serii Cream Shaper for Eyes. Nie wiem, czy są jakieś inne serie. Tutaj ta, to, te, to zamknięcie nie jest oryginalne, bo to jest zamknięcie z jeszcze jakiejś tam wcześniejszej, też chyba miałam wtedy Clinique. Ja sobie to y, użyję po raz kolejny, dlatego że tutaj jest temperówka i to mi bardzo pasuje, takie zamknięcie, a tamto, tamto takie zwykłe, przezroczyste po prostu wywaliłam. Także uwielbiam, uwielbiam tą y, kredkę, ale że kredki starczają mi na bardzo, bardzo długo, to po prostu się nie, y, nie szczypałam, mówiąc tutaj w taki sposób, z kupnem tego produktu, bo wiem, że na pewno starczy mi na długo i wolę mieć lepszą kredkę, która naprawdę nie rozmazuje mi się, z którą nie mam problemu, która świetnie się aplikuje, aniżeli taką, który, z której jestem niezadowolona i w sumie się bardziej z nią męczę. I no, także, także ją kupiłam bez żadnego ale. Jest to po raz kolejny tusz Max Factor dwa tysiące kalorii. W tej chwili to jest Ale strasznie mi się <laughs> ręce te trzęsą. To jest chyba pogrubiający teraz, ja nie wiem, a ja używam właściwie każdych y, tych dwa tysiące kalorii, czy pogrubiający, czy wydłużający. Ja jestem z nich zadowolona. Wiem, że wiele osób y, ich po prostu nie lubi, że no nie, nie dla każdego może ten produkt jest ok, ale wiecie co, ostatnio jak właśnie byłam w tym Superfarmie, pani ze sklepu y, polecała jakiejś tam dziewczynie y, tusze do rzęs, bo była też przecena i y, ta właśnie dziewczyna pytała się, który tusz ona może polecić, czy te dwa tysiące kalorii, czy tam powiedziała chyba coś z Maybelline, właśnie te takie żółtym opakowaniu, też taki e, standardowy. Ona mówi, wie pani co, no tak naprawdę te dwa produkty to są takie klasyki, to są takie e, no dobre produkty zawsze, ever, tak chyba to powiedziała. Więc w sumie ja muszę chyba tutaj mm, no, podpisać się pod tym. Ja uważam, że to są po prostu klasyki i one są naprawdę dobre. Ja wracam do tego produktu, jeśli zawiodę się na, na jakimś innym, ale raczej nie, nie, nie eksperymentuję tutaj super, po prostu lubię ten produkt, więc dlatego po raz kolejny jest moim ulubieńcem. I też jeszcze taka fajna rzecz, którą odkryłam na nowo, bo miałam ten produkt, to jest róż ym, Bourjois. Odkryłam go na nowo, bo jakoś tak no, nie byłam specjalnie przekonana do, do róży, nie wiedziałam, czy czy jakoś tak one mi pasują i w ogóle jakoś tak podbijały te wszystkie czerwone y, akcenty na twarzy wtedy, kiedy chciałam je ukryć, więc w sumie jakoś tak miałam, zawsze byłam sceptycznie nastawiona. A mam już ten produkt no już naprawdę długo, może z dwa lata i powiem Wam, że w tej chwili, w tym miesiącu używałam go non-stop, codziennie i też właśnie zbierałam jakieś takie pochwały, jakieś takie ala komplementy, że fajnie tak młodzieńczo, świeżo wyglądam. I ja sobie tutaj robiłam y, tymi, pokażę Wam, spróbuję Wam pokazać, Zrobiłam, robiłam sobie tutaj właśnie na tych częściach, na tych takich moich wystających, można powiedzieć, policzkach, bo ja e, jak się śmieję, to mam tak zwane, jak to mój chłopak mówi, pulaski, czyli takie tutaj właśnie te wystające części i ja sobie po prostu maluję tutaj e, w tym miejscu właśnie te, te policzki i naprawdę wydaje mi się, że wyglądam fajnie, tak dziewczę, dziewczęco, młodzieńczo, tak świeżo, wyspana, yy, wyglądam na wyspaną, chociaż wcale się nie wysypiam. A i w ogóle jeszcze pokażę Wam, zobaczcie, to jest efekt właśnie, yy, efekt tego, tego lakier, lakieru plus yy, top coatu, także jeśli to widzicie, to tak pięknie to błyszczy, naprawdę fantastycznie dodaje każdemu lakierowi po prostu pięknego looku. No i ten róż właśnie, do, o którym tutaj wspomniałam, jest naprawdę moim ulubieńcem. On w ogóle mam wrażenie, że chyba nigdy się nie skończy, bo e, wygląda w ten sposób. Ja go, oj, pewnie się oślepiam. Ja go używałam cały czas, używam go już od dłuższego czasu, znaczy teraz od miesiąca, ale wcześniej już go kupiłam i naprawdę jest świetny, polecam Wam. Ja mam w kolorze, e, już Wam mówię, zaraz Wam przeczytam, pięćdziesiąt cztery to jest Rose Frisson.
Bardzo, bardzo fajny produkt. Przepiękny i w ogóle pięknie pachnie taką, taką różą, nie wiem, czymś takim fajnym, takim ekskluzywnym, super. No i e, jeszcze wspomnę Wam, jeśli chodzi o pielęgnację, to jest tak, e, płyn micelarny z Biedronki, Be Beauty. Porównanie było również u mnie na kanale, jeśli macie ochotę posłuchać coś na ten temat, zapraszam serdecznie. Lubię go, e, skończyłam Biodermę, teraz używam ten i po prostu uważam, że zasługuje na, e, na pozytywne słowo, bo jak, jak po raz kolejny sprawdza mi się fantastycznie, także ulubieniec z tego miesiąca, bo w tym miesiącu go w sumie, znaczy w ubiegłym miesiącu go e, cały czas używam. E, oraz taka nowość, to też kiedyś już pokazywałam w holu kosmetycznym, bardzo chciałam, żeby to był dobry produkt i się okazało, że jest. To jest Synergen mm, krem do rąk i za co ja go lubię? Konsystencja jest taka akurat, szybko się wchłania, może nie jest jakimś takim debeściakiem, mówiąc tutaj kolokwialnie, nie jest jakiś taki fantastyczny, jeśli chodzi o, nie wiem, regenerowanie tych dłoni, jeśli one by były w stanie już takim tragicznym, ale bardzo dobrze nawilża i ja go używam bardzo często, najczęściej używam go na noc, właściwie idąc spać przed snem. I lubię go za to właśnie, że ma przepiękny taki zapach takich dzikich owoców. Naprawdę świetnie to, to czuć właśnie na dłoniach, ja dobrze się z tym czuję, gdzieś tam fajnie mi się z tym zasypia i dobrze nawilża dłonie. Także polecam Wam serdecznie, to jest taki Happy Day e, Synergen krem do rąk. Nie był drogi, nie pamiętam już ile on kosztował, ale naprawdę świetnie mi się sprawdza. No i ostatnie rzeczy to są rzeczy do, yy, do w sumie codziennego użytku. Jest to dezodorant w kulce z Avon. Ja go dostałam w gratisie do perfum, które już Wam kiedyś też pokazywałam w moich perfumach, w filmiku o perfumach. I tak, ten perfum, czy też wodę perfumowaną właśnie z Avonu, Far Away, używałam naprawdę cały praktycznie miesiąc. Ja go lubię, jego nie jest mi szkoda, absolutnie mam sporo flakoników, ale nie, nie wszystkich używam na co dzień, bo po prostu jest mi troszeczkę ich szkoda, bo trochę, no jakby nie patrzeć, kosztowały i traktuję je tak trochę wyjątkowo. A tego używam na co dzień i zapach naprawdę jest fantastyczny, długo mi się utrzymuje, dobrze się z nim czuję właśnie teraz w tej takiej porze jesienno-zimowej, także fantastyczny mój ulubieniec, ciekawie pachnie, ja się dobrze z nim czuję, a tutaj jest jego mniejszy kolega i to jest, czy też może nawet większy kolega, który jest w kulce i używam go pod pachę. I naprawdę dobrze, dobrze daje radę, także ja go dostałam w gratisie przy zamówieniu i myślę, że naprawdę świetnie się tutaj sprawdza, więc stał się też moim takim ulubieńcem. I cóż, to by było na tyle. Bardzo Wam dziękuję. Mam nadzieję, że podobali się Wam moi ulubieńcy. Dajcie znać, jakich Wy macie ulubieńców.